Miłośnicy tenisa ziemnego z Olkusza mają powody do zadowolenia. Przy kortach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oddano właśnie do użytku nowoczesny budynek zaplecza sportowego. Obiekt jest ładny, przestronny i nowoczesny. Ta inwestycja jest przede wszystkim zasługą pasjonatów białej gry, którzy od dawna zabiegali o poprawę warunków treningów. Pomogli też sponsorzy i urząd miasta. Budynek dla tenisistów i fanów tej gry dysponuje dwiema szatniami, pomieszczeniem klubowym, magazynami i częścią socjalną. Takim obiektem może pochwalić się niewiele klubów w Małopolsce. Remont to nie wszystko.
Została troszkę poprawiona estetyka tych kortów, nawierzchnia. Kort D został bardziej taki przystosowany dla szczególnie dzieci i młodzieży, którzy uprawiają tą dyscyplinę. Także myślę, że naprawdę w obrębie kortów tenisowych bardzo dużo się zrobiło, ale myślę, że warto to z uwagi na to, że mamy bardzo dużo dzieci, młodzieży i dorosłych grających po prostu w tą dyscyplinę.
Alicja Rynkiewicz, Przegląd Olkuski Live.